Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Małopolska.
Jesteśmy u Roberta Juszczyka. Nie z byle powodu, ponieważ Robert na Międzynarodowym Wspólnym Gołębniku Małopolska zajął drugie miejsce swoim gołębiem z prestiżowego lotu, lotu z sześćset kilometrów. Robert, mamy na razie zdjęcie gołębia, chcieliśmy tylko pokazać zdjęcie, tak powiem, to jest dyplom gołębia, które, które, którego osiągnął ten wynik. Gołąb wywodzi się tutaj z, z Roberta hodowli, więc na temat tego gołębia i tej rodziny tych gołębi w ogóle może więcej tutaj Robert powie. A ja mu tylko chcę pogratulować wyniku, bo naprawdę gołąb zrobił fajną, faj, fajną robotę. Był jednym z, tego co pamiętam, dokładnie, jest pierwszy polski gołąb z, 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 z takiego drugiego dystansu.
No pierwszy polski. Wygrał.
sześćset kilometrów to jest nie byle, byle co, jest to super wyczyn. Robert też super leci gołębiami na młode, no, wie co dawać, wie, wie jak gołębie łączyć i wie jak zrobić mistrzostwo. Więc naprawdę gratuluję jednemu, jak zarówno drugiemu. Mała na razie taka pamiątka, jeżeli chodzi o, o dyplom. Tak jeszcze do
Gołąbek, gołąbek jest po prostu w całości z linii gołębi Darka Maciszewskiego. Tu jedna strona to jest, to jest na siostrę. Mam, mam taką, później pokażę. Szalibę Lotka to jest siostra tej olimpijki, a druga strona mam brata olimpijki tej szali dziesięć tysięcy sto i to jest druga strona. Także to w większości, no, praktycznie to jest gołąb, można powiedzieć w stu procentach na, na, na gołębie Darka Maciszewskiego, tak.
Marciszewski. Z każdym Darka Marciszewskiego hodowlę zna, więc, więc to też nie jest...
W większości właśnie cała hodowla, moja, moja hodowla jest oparta tylko i wyłącznie na tych gołębiach. Zacząłem moje hodowlę w dwa tysiące dwunastym. I w dwa tysiące dwunastym nabyłem gołębie od pana Darka wtedy. No tu od kolegów jeszcze między innymi, już nie będę wymieniał po nazwiskach, bo to dużo by trzeba było, ale od kolegów, od wszystkich kolegów po prostu częściowo. No i w dwa tysiące dwunastym tak mi się udało, że zrobiłem mistrza na młode w lotach. Tak z Darkiem my się, ja pierwsze, Darek drugie, ja trzecie, Darek czwarte. A w następnej serii było odwrotnie. Darek pierwszy, ja drugi, on trzeci, ja czwarty. I tak z tych gołębi zacząłem po prostu swoją hodowlę i to tego. Pierwszy, pierwszy lot na, na młode, pierwszy lot mój w życiu. Lot wygrany, pierwszy, pierwszy gołąb na oddział. Oddział był duży, bo to lecieliśmy w Pińczowie.
Także to było największe moje osiągnięcie, największy po prostu, tak, to, to mnie po prostu pierwszy lot, pierwszy gołąb, to mnie zmotywowało i tak, i tak zacząłem się bawić właśnie w te gołębie, nie?
Sukces taki na początku. Zmotyw- zmotywowało. Z dużym, z dużym sukcesem, z dużym, z dużym takim prestiżem. Weszedłeś od razu, od, od razu, od razu w ten sport.
Tak, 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 no to jest, to jest ważne, że po prostu no, dostałem gołębie od, po prostu od kolegów, dobre gołębie dostałem i to był taki, taki pierwszy, pierwszy zastrzyk, nie?
Zro, zrobił
Później w trzynastym roku, po trzynastu lotach rocznych byłem drugi w oddziale za Darkiem Maciszewskim i czternasty maraton, to wtedy mnie skończył trzydzieści dwa stopnie. Było gorący maraton, ja włożyłem sześćdziesiąt rocznych na ten lot. Darek mówi, jak ci przyjdzie trzy na noc, to się ciesz. Miałem pięć na noc, ale na drugi dzień pięćdziesiąt sześć z sześćdziesięciu przyszło.
sukces, naprawdę.
Także te gołębie i, i od tej pory zacząłem po prostu się bardziej w to bawić, nie? Tutaj lecę gołębiami młodymi, młodymi lecę z cel, z tego względu, że gołębie starsze już, późniejsze zimowe, one mają większą motywację już do celi. W tym roku zac-, zacząłem loty pięćdziesięcioma dziewięcioma gołębiami, skończyłem pięćdziesięcioma dwoma, także gołębi nie gubię. Gołębie z tego, z tego względu, że lecą z celi, no robią bardziej czołowe konkursy, nie? Mają tę motywację taką po prostu, już walczą o cele, walczą o gniazdo. Zimowe gołębie już są po prostu, już są w takim wieku po prostu, że one muszą mieć motywację do czegoś, do czegoś wracać, nie do gniazda, do czegoś muszą, już się ich nie motywuje tak karmą, tylko po prostu one częściowo są motywowane karmą, częściowo są motywowane po prostu celami. One już się łączą w pary, zaczynają się łączyć w pary. To jest mój syn Bartek. Lecimy na jedną drużynę, Bartek Robert Juszczyk. No po prostu pomaga mi troszeczkę przy gołębiach. Chciałbym go wkręcić w to. No zobaczymy, jak to będzie dalej, nie? No moje osiągnięcia w, w, w dwa tysiące siedemnastym przeszliśmy do oddziału Busko i tutaj już od tej pory leciałem dobrze. To są wyniki za, za rok siedemnasty. Już byłem mistrz w gołębiach dorosłych i w gołębiach młodych. I w roku siedemnastym w kategorii C byłem siedemnasty albo osiemnasty w Polsce, nie? To były bardzo dobre moje wyniki, mój sezon. W dwa tysiące osiemnastym Tak samo powtórzyłem. Też w, każdy, w każdej jednej praktycznie jest mistrz, w każdej jednej kategorii. Mistrz w generalnym, mistrz, mistrz w gołębiach dorosłych, mistrz na młode. I udało mi się, byłem w dwa tysiące osiemnastym piąty przodownik Polski w kategorii maraton. No, najważniejsze pucharki w moim życiu, które najbardziej po prostu tak, to były moje pierwsze, pierwsze sekcyjne, oddziałowy, no i tutaj z osiemnastego roku za całokształt po prostu mistrz w każdych kategoriach. To są takie najważniejsze moje osiągnięcia. Miałem też czwartego gołębia w Polsce w wyczynie. Mam samiczkę. Mam też samiczkę, która mało, mało jej brakło do olimpiady. W sumie zrobiła wynik, ale Tipes nie odczytał, także pechowo troszeczkę, no ale, ale szczęśliwy jestem. Tutaj mam, ale to są tylko, tylko dyplomy gołębi, które były w pierwszych trójkach, nie z danych lotów. No to taki szczególny gołąb mój jedenaście trzydzieści jeden. To jest samiczka, córka dokładnie brata olimpijki Dariusza Maciszewskiego. W większości się po prostu na tych gołębiach wzorcuje. To jest ta, ta samiczka, brata mam tej samiczki na dole, tej szali. I mam też córkę jej siostry, tej samiczki. I z tych dwóch gołębi po prostu robię linię. Chciałbym zrobić swoją linię gołębi. I w większości te dyplomy, które są, to uzyskiwały te gołębie z tych, z tych gołębi. Nie? To jest najważniejszy gołąb w rozpłodzie u mnie z niego. To jest dziadek tych gołąbków, które były, leciały na gołębniku wspólnych, dziadek tej samiczki, która siadła druga. A to jest gołąb oryginał Darek Maciszewski, dziesięć tysięcy sto, brat olimpijki tej szali. I tu widać, pokazuje te piórka. To jest ta, ta rasa, ta rasa tych gołębi.
To jest jedna, jedna strona i tu jest, to jest córka siostry tej olimpijki, którą po prostu, no, to jest tak jakby ta rodzina gołębi, którą po prostu z tego chcę wyhodować swoją, swój szczep. Szali białolotka, bardzo piękna. Ona jest na obrąbce łódzkiej, ale oryginał Darek Maciszewski. Pokażę teraz mamę. To jest matka tego gołębia. Matka tego gołębia to jest ta szali, to jest jej, jej matka. To jest tego gołębia, ta szali to jest babka. Z jednej strony, z drugiej strony dziadek, dziadek tamten gołąb. To jest córka po tej szali. To jest ojciec tego gołębia. trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt siedem. I tutaj jest jedna strona Desmet, druga strona ten gołąb to już jest wnuk. Wnuk dziesięć tysięcy sto. Też ta sama linia. A w tym roku jeszcze syn chciał się pochwalić. Dostał gołąbka w prezencie od pana Darka. Gołąbek jest znaczny. Ta sama linia gołębi, tylko tutaj już jest gołąb. To jest po, po samicy. O, żeby nie uciekł. To jest po najlepszej samicy z ostatniego maratonu, która wygrała maraton okręgowy. Dostał syn w prezencie od pana Darka, tak żeby go po prostu zaszczepić. <laughs> No i myślę, że no jest tu więcej takich gołębi, bo to, to jest wszystko rodzina tego, ale myślę, że... A, pokażę jeszcze gołąbka, bo tam jest gołąbek, który doszedł, spóźnił, dziesięć tysięcy jedenaście. I pokażę brata tego gołąbka. I brat tego gołąbka wygląda tak, jest bardzo ciemny, mazany. On zdobył w tym roku pierwszy konkurs. Znaczy brat to siostrzyczka chyba będzie. Pierwszy konkurs w tym roku z lotu z Duńska Wola. Drugie od niego dziesięć tysięcy jedenaście, ten ma dziesięć tysięcy jeden, a dziesięć tysięcy jedenaście wróciło też po, po tych lotach.
E, Jeszcze chciałem jeszcze jedno słowo tutaj powiedzieć e, na temat tego gołębia, bo tutaj e, kolega Robert, Robert e, powiedział, że gołąbek e, wrócił e, do mnie na gołębnik. E, Tak naprawdę z tego, co tam zerkałem, to jest bardzo podobny gołąb do, do, do tego, co tutaj go trzyma w rękach. Jest to ciekawy materiał. Pierwszy, pierwszy konkurs zrobił na oddział, zrobił jedynkę, a u mnie jest, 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 jest gniazdziak, dokładnie.
Tak, ten gołąb u mnie, a u ciebie na gołębniku był drugi. Jest gniaździak z tego gołębia, nie? I to są, to są wnuczki tego dziesięć tysięcy sto po synie, nie?
Ale jeszcze mogę tak przerwać, bo ja wtedy... Dokładnie. A dziesięć, a dziesięć tysięcy sto to można, można jeszcze szybko to powiedzieć, bo to dziesięć tysięcy sto to jest, to, to jest, to jest bardzo ciekawa, to jest, to jest bardzo, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawa historia na temat dziesięć tysięcy sto gołębia, bo dziesięć tysięcy sto gołąb to się wywodzi z gołębi od Darka Marciszewskiego.
Syn też jest czołowy. Tam jest w domu. Przynieś no ten y, rodowód. dziesięć. No taki laminowany.
E, gołębi, go...
Tak, to jest oryginalny brat tej szali olimpijki.
Dokładnie. A, a wiecie co, koledzy hodowcy, co jest ciekawe? E, Robek wrzucił te gołębie do mnie na gołębnik i, i te gołębie jako jedna, jed, jedyna linia super, su, w drużynie i super, super się pokazały.
Tak, wszystkie cztery zostały w drużynie.
I między, i między innymi po tej, po tej rodzinie ten gołąb z Darka Marciszewskiego był drugi z sześćset kilometrów gołąb.
Cztery były włożone, wszystkie cztery zostały. Tak, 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 bo to jest wszystko, wszystkie te gołębie to dziadek jest po prostu dziesięć tysięcy sto.
Ten, ale też, też, też jak mówił, eksperymentował i trafił w jedną linię i ta linia super mu pokazała. Powiedział, powiedział, że w następnym roku tylko te gołębie.
Dla mnie to jest najlepsza linia, widać nawet zostawione do rozpłodu. To są z tego gołąbka.
Koledzy hodowcy, naprawdę będzie, będzie fajna oferta na, na zakupu tych gołębi na aukcji. Na aukcji Super Gołąb z M W G Małopolska.
Naprawdę polecam te gołębie.
Ale tu, tu nie ma co polecać, tylko po prostu naprawdę już wszyscy, wszyscy widzą. No, jedna linia się pokazuje, gołębie się pokazują i, i materiał pierwszej półki. No, drugiego, drugiego takiego materiału już no, raczej w tym roku nie kupicie, a super gołębie będą przekazane do, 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 do materiału do rozpłodu.
To jest materiał naprawdę.
Więc tu nawet sam, sam kolega Robert y, proponuje, ja też proponuję, bo jak to oglądam, to nie, nie specjalnie my do niego przyjechaliśmy, tylko je, jedzie się do osoby, która, która naprawdę ma, ma coś ciekawego do zaoferowania.